Bażant. Fasani. O, to dobre. Takie januszowe. Czy muszę płacić za samochód? Tajko minimum makasa autosta. Chciałabym rozjaśnić włosy. Halusin walakalachkikuseni. Dzień dobry. Wojtokase sulet minetta jon hirwa ranovalta. Zapytałem, czy mógłby mi pan polecić jakąś restaurację. Nie zrozumiał pan chyba, nie?
Dobra, koniec tej reformy edukacji. Za siedmioma górami, lasami i rzekami żyje pewien brodaty emeryt, który w maju trochę się nudzi i z okazji Dnia Dziecka zaprosił mnie do siebie. Oczywiście jest ryzyko, że okaże się starym zbokiem, ale na szczęście niewielkie, bo renomę na świecie ma całkiem niezłą.
Wczoraj napisał do mnie święty Mikołaj, wysłał mi bilety, napisał, że mu się nudzi i bardzo chce mnie poznać i to jest sto procent autentyk. Lecę do świętego Mikołaja w maju.
Nie, po Jaja. prostu jaja.
Nie, nie, autentyk. Autentyk.
Oficjalnie witajcie w Finlandii. Niezwykły to kraj, który można pić albo zwiedzać, albo jedno i drugie.
Renifery! Takie nowsze trochę! Pierwszy Rudolf! Jako początkujący youtuber muszę Państwa przeprosić za dźwięk. Może czasami zawiewać, ale to tylko dlatego, że tu po prostu cholernie wieje. Jakby nie było. Finlandia to przepiękny kraj. Mają tu sto osiemdziesiąt siedem tysięcy osiemset osiemdziesiąt osiem krystalicznie czystych jezior. Głównie zamarzniętych. Ale podobno są dwa miesiące, oczywiście lipiec, sierpień, kiedy można się tu kąpać. Znaczy, ja bym nie próbował, ale są pasjonaci. Nie dość, że jest tu pięknie, to jeszcze jacy pomysłowi ludzie wymyślili oczywiście saunę, łyżwy, ale też es em esy, system operacyjny Linux, koktajl Mołotowa i oczywiście Angry Birds. Piją najwięcej kawy na świecie i podobno, tak przeczytałem w internecie, ciekawostka, mają najlepszy owies na świecie. Zima jest arktyczna, wymraża całe dziadostwo w ziemi i w trakcie okresu wegetacji nie trzeba używać żadnych pestycydów. A zanim odwiedzę największą atrakcję turystyczną tego kraju, czyli wioskę Świętego Mikołaja, chciałbym poznać tych ludzi. Ciekawy jestem, czy są tak samo dzicy jak natura za mną. I jest do tego świetna okazja. Dzisiaj w Rovaniemi odbywa się bardzo ważny mecz piłki nożnej, na który dostałem zaproszenie i teraz was tam zabieram. Idziemy!
To, co zaraz przeżyję, określają dwa słowa. Szok kulturowy, bo jeśli w twoim mieście żyleta wygląda mniej więcej tak, to wiedz, że coś się dzieje.
Hi, what is going on here?
What?
What is going on here?
Fine.
Who is playing?
Uh, who is? Uh, Rovaniemen Palloseura.
One more time.
F C Lahti. F C Lahti ja Rovaniemen Palloseura.
F C Lahti and?
Rovaniemen Palloseura.
Rovaniemen Palloseura. Do you have, do you have some special songs? Fun songs?
Uh, no, I don't have. No, I don't have.
No, this is Finnish culture. We are not so loud in, in football stands.
Don't you have any songs?
Uh, no.
Stadium songs?
Well, only a small group of people might have, but generally no.
What is so silent here on the stadium?
Here is so fucking cold. <laughs>
Ah, now I get it. Okay, but why you're not singing?
Yeah. Nah, it's not uh, our mental in Finland like singing.
What you mean?
No, uh, we are quite shy people over here, so I don't know. I think we, we have to make a couple scores, uh, and after that we can sing a little bit, or I don't know.
We enjoy our football in a peace and calm way.
You enjoy your football under your blanket.
Inside. Yes, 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 yes. Nice and warm.
Nice and warm, very interesting.
Yes.
You have a lot of fun? Oczywiście zdarzają się małe przebudzenia. Ale rzadko. Czas rozgrzać towarzystwo.
Dobra, cały stadion, uwaga! O! Now you! One more time. O! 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 Big applause! Yeah! Jeszcze rozkręcimy tę Finlandię. Jeszcze będzie dobrze. Tak jest.
Chociaż faktem jest, że idzie opornie, ale tak to jest, kiedy cała energia do życia w Finlandii jest w posiadaniu jednego, jedynego Fina.
Maali! Maali, maali, maali! Rovaniemen Palloseura tekee maalin! Ja näin! Lapland Finland! Rovaniemen Palloseura tekee maalin! Ja näin! Yksi nolla johto! Kerta kaikkiaan komea! This how we do it in Lapland! This how we do it in Finland! Ja Case hyvä Ropsi! Hienoa Rovaniemen Palloseura, loistavaa! Kerta kaikkiaan upea homma! Uhuh, sentään komea maali oli.
Dosłownie na chwilę studzimy emocje.
No tak. Porządek raczej nigdy nie był moją najmocniejszą stroną, ba moja piosenka hymn to przewróciło się niech leży elektrycznych gitar, ale nie o tym ta historia. Zapraszam was teraz do łazienki, za chwilę okaże się, dlaczego mam na sobie tak niewiele. No więc, łazienka, czterogwiazdkowy hotel, łazienka jak łazienka i nagle ich oczom ukazała się sauna! Zapraszam do środka.
Zamkniemy, żeby powietrze nam nie uciekało. Ustawimy temperaturę. Hop, sto dziesięć stopni. Dlaczego was tutaj zabrałem? Chciałem opowiedzieć, jak bardzo ważna dla Finów jest sauna, a więc one są nie tylko w hotelach, nie tylko w domach, ale kiedy kupujesz na przykład mieszkanie od dewelopera, musisz specjalnie poprosić, żeby nie było w nim sauny, bo ona jest tutaj w standardzie. Nikomu nie przyszłoby do głowy, że ktoś mógłby nie chcieć sauny w mieszkaniu. W związku z tym od razu się je instaluje. Sauna to fińskie dobro narodowe.
Viva Laponia! A skoro Laponia, to renifery. Tak wygląda renifer, którego do tej pory nikt nie zjadł, bo jeszcze je on sam, zieleninę. W Finlandii mówi się, że taki renifer to wręcz danie jarskie, wszak żre mech i krzaki.
Gramy? No dobra, zobaczmy, co ten renifer żre. Ale gówno. What is that?
Uh, it's lichen.
Okay.
Mm-hmm.
Czyli mech.
Uh, it's a kind of moss that grows on the ground here.
Yeah.
Yes.
It's not especially good.
No, but it's very high on minerals, and if you don't have anything else, it's better than nothing.
Okay. Of course, if I don't have any, uh, any McDonald's or Burger King or K F C.
Yes. Yes.
No masz, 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 no jedz. Jedz. Już nie chcę, bo to świństwo i ma rację. No masz ostatni. Okay, we got it, thank you.
Thank you.
What a shit. No, to też... No. E. Zmieniamy lokalizację. Dobry renifer. Dobry renifer, tak, dobry renifer. Chodź, to jest fantastyczne zwierzę. Wystarczy delikatnie pociągnąć, już idzie za tobą, nie robi żadnych problemów, a to jest bardzo ważny moment, ponieważ teraz przekraczamy linię koła podbiegunowego i tak oto właśnie, no chodź, chodź Mara, chodź, chodź, chodź. Wspaniały renifer, bardzo dobrze ci idzie. I teraz jesteśmy w kole, a właściwie na kole podbiegunowym. Jest połowa maja, godzina dziesiąta, biało, a Mikołaj pewnie na Majorce. Zlała się. Na myśl o Majorce.
Bzdura, Mikołaj jest na miejscu, wszak ma to co ja, pracoholizm.
Oh, hello there. <laughs> Come in, please. <laughs> Oh, is it Philip?
Yes, it is.
Good to see you and welcome to the Arctic Circle.
It's a very big moment for me.
Mm-hmm.
Okazuje się, że sezon świąteczny zaczyna się dla Mikołaja w momencie otrzymania pierwszego listu po świętach w związku z następnymi świętami. W tym roku stało się to trzy tygodnie po gwiazdce. Dzieci, pamiętajcie, Mikołaj czuwa cały rok.
Hello, my dear little friends in Poland. Uh, I have a one very important message for you.
I'm Santa Claus, and I love you lots and lots and very lots and very lots. And I'm waiting to see you there at Christmas.
Mikołaj to fajny gość, trochę nudny, ale miły. Żeby podkręcić emocje na obiedzie, proszę, żeby wpuszczono mnie do kuchni. Budzi się we mnie mały Makłowicz. Proszę o przepis na coś lokalnego i prostego. Będzie ryba. Po polsku to, uwaga, golec zwyczajny, ale spokojnie możecie zastąpić go zwykłym łososiem z Tesco.
Right? It's oat.
Oh, yes.
Yeah?
It's nice. It's organic and healthy and really good.
Ryba w jajko, ryba z jajkiem w owsiankę i sru na patelnię. Takie proste i takie genialne. Moja przewodniczka z sali wybrała renifera. To fiński klasyk.
Ryba w owsie raz! Renifer raz! Proszę, proszę, robimy, robimy, jedziemy! Can I try?
So please. Oh,
Nie, musimy, nie no, okej, no prawda czasu, prawda ekranu, no to jest do internetu, w związku z tym możemy pokazać. Great, let's do it.
Sorry, we in Finland we are a bit tight, so we only have small glasses, not the Polish way of doing it.
Okay, I, I tried with the Polish way.
We don't, we
What can I do? Na zdrowie.
Zdrowia.
Ah, Na zdrowie, it's like Russian.
No?
It's...
Sorry!
No, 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 no.
Okay, so then I say kippis.
No, no, no. Na zdrowie.
Na zdrowie. No.
Na zdrowie.
Na zdrowie.
No, no, no. It's so easy. Na zdrowie.
No, it's not.
It is. Na zdrowie.
Do it slowly.
Na zdrowie.
Na zdrowie.
Na zdrowie.
Na zdrowie.
Very good. No, not exactly, but okay.
<laughs> I know.
Thank you.
But how about the kippis then?
Real good. Real good. I love vodka. I'm a huge fan of vodka, and this is real fantastic.
Please, have this.
Okay, thank you. Na zdrowie.
Kippis.
Kippis.
A następnym razem zabiorę was do Helsinek. Jako przedsmak ten fascynujący prawoskręt tramwaju. Tymczasem wydajcie suba, a ja wracam do Warszawy.